Aktualności Radia Watykańskiego.
Środa Popielcowa jest w Polsce Dniem Solidarności z Ukrainą. W całym kraju zbierane są ofiary na pomoc. Mówiąc o tym na audiencji, papież Franciszek zaapelował o niezamykanie serc na potrzebujących. Dramatycznie pogarsza się sytuacja w jedynej katolickiej parafii w Gazie. Tamtejsi chrześcijanie proszą świat o wytrwałą modlitwę o pokój i niepozostawianie ich na łaskę losu. Konflikty zbrojne rodzą potężne traumy, co sprawia, że ludzie potrzebują specjalistycznego wsparcia. Kościół na Ukrainie szkoli specjalistów, którzy będą nieść pomoc doświadczonym wojną. 14 lutego wita Państwa Beata Zajączkowska. Zapraszam na serwis informacyjny. Na audiencji środowej Ojciec Święty przypomniał o rozpoczynającym się dziś Wielkim Poście. Zachęcił, by wykorzystać ten czas jako okazję do nawrócenia i wewnętrznej odnowy w słuchaniu Słowa Bożego. Papież wezwał też do większej troski o naszych braci i siostry, którzy potrzebują naszej pomocy oraz intensywnej modlitwy, zwłaszcza w intencji zyskania daru pokoju dla świata. W sposób szczególny Franciszek prosił, by nie zapominać o naszych braciach cierpiących na umęczonej Ukrainie, w Palestynie i Izraelu.
Saluto cordialmente i polacchi.
Serdecznie pozdrawiam Polaków.
I polacchi si fanno sentire per l'inizio della Quaresima.
Polacy dają dziś znać o sobie. Na początku Wielkiego Postu we wszystkich kościołach waszej ojczyźnie prowadzona jest dziś zbiórka funduszy na pomoc Ukrainie.
Si tiene oggi in tutte le chiese del vostro paese una raccolta fondi per aiutare l'Ucraina.
W obliczu tak wielu wojen nie zamykajmy naszych serc na potrzebujących.
Non chiudiamo il nostro cuore a chi ha bisogno. La preghiera, il digiuno e l'elemosina siano la vita per costruire la pace.
Modlitwa, post i jałmużna niech będą drogą budowania pokoju. Serca błogosławię wam i waszym rodzinom.
Di cuore benedico voi e le vostre famiglie.